Siemano widzowie, dzisiaj no, gramy w Rivals. I no, gram z kolegą.
Dobra, dawaj.
Więc widzowie, zaraz będziemy.
Chodź do mnie, chodź.
Jak chcecie tego dodać, to chomik.
Na angielski, na angielski co chodź.
Słuchajcie.
Słychać nas? Piszcie w komentarzu.
Piszcie w komentarzu, czy nas słychać, jak nie słychać, napiszcie.
Rafał, nazwij ten film Pora znęcić się nad Sofikiem.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dawaj tu, dawaj tu, Frank. Dobra.
Co ja robię?
Co ty robisz?
Dobra. Wygram.
Dobra, co gramy, w co gramy?
Na rękę na chwilę.
Dawaj to, dawaj to. Do mnie, do mnie.
O, docki, docki, docki.
Widzowie, gramy w docki. Patrzcie, jakie ja mam broń, ja mu nie pokażę.
Bez RPG-a. Ej, czy ty z RPG-iem poszłeś?
I lecimy na niego, lecimy na niego, widzowie. S, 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 S. S będzie, S będzie, S będzie. Szukamy go.
TNT, TNT.
Nie, chyba mnie miał, chyba mnie miał, chyba mnie miał.
Miałem cię.
Chyba Miałem go.
Miał, nie miał. Z RPG się zaciupię.
Miałem go. Mam cię, mam cię. S.
Coś.
Ser, wygrałem.
Zaciupałeś.
Widzieliście? Widzieliście? S, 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 S.
Ale ładnie.
No sorry widzowie, że nie pokażę twarzy, ale dostałem bana.
No nie można. Dobra, możesz, możesz, możesz. Oszukiwałem cię z tym banem.
Jest! Widzieliście to, widzowie?
Co ktoś grał w Rivals, jest lepszy od ciebie. No i co? No i co?
Oj, oj.
99 życia.
Ej, a później grałem w 9-9?
Nie.
Na event.
No w Rivals ja lubię. Możemy w sobotę zagrać w event. I nagrać to.
Dobra, dobra.
Jak będą lagi, to trudno.
Jak wbijecie pod tym filmem 500 łapek, no to nagrywamy odcinek, ale z 9-9. O Jezu, Jezu. Jezus, Jezus, nie padłem, padłem!
Jezus, trzeba było. Aj, dobra.
Dobra, widzowie.
Musi być lepszy. Co?
Nic, nic, nic.
Co nic, nic. Srał, srał pies. Mam dziwnego psa.
Ruf, ruf.
Przestań. Bo YouTube cię zbanuje.
Ej, ty masz RPG?
Tak!
Ej.
Ej!
Umawialiśmy się, nie?
O.
Jest!
Jak?
I tak jestem, i tak mamy RPG.
Widzowie, widzicie? Nie, on ma RPG i wygrywa.
No się nie dziwię.
Ja muszę nie wiem.
Jak zbierałem dzisiaj w jeden dzień, to zrobiłem.
No, zebrał ze mną na RPG.
No to... No. Specjalnie do film to zrobiliśmy.
Nie. Nie zauważyłeś.
Mój skill? Po co do mnie? Po co mnie podjeżdżać? Zmień tego RPG na strzelbę.
Nie, dobra, dobra, zmieniam, zmieniam. Zmieniam, zmieniam, widzowie.
Ej, zmieniłeś, widziałem chyba.
Dobra, lecimy, lecimy.
Bo strzelba jest dla mnie lepsza.
Lecimy z śledziem. Chociaż...
Śledzia to ja ci mogę dać
O kurde! Gdzie ty jesteś?
Słyszę twoje kroki, cały czas słyszę.
Cześć, cześć!
Byłem blisko.
O ja pierdolę, czyli wiem już, gdzie jesteś. Pierniczam. Widzowie!
No i teraz.
Nie! Jest, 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 to tyle dopiero! Nie!
Dobra. Chcesz wygrać? To weź mnie strzelbą. W głowę, w głowę, w głowę. Cały czas mi w głowę. Chwila, bo ja skilluję dużo.
Dobra. Widzowie, może kiedyś wam pokażę. Ja... O!
Ty? Gdzie ty byłeś?
Widziałem.
Ty na dachu jesteś? Ty papiku niewychowany.
No sam jesteś niewychowany.
Jestem wychowany na pewno. Dobra, przestań.
Oh my god, oh my god, oh my... Yes!
Jak miło byłeś!
Yes! S! S!
Punkt meczu.
Punkt meczu zaś. No nie, ja się tam nie boję go.
Ja ci to ciebie. Ej, mam ci dać wygraną, czy jesteś za mocny, żeby dać ci wygraną?
Nie, bo ja ciebie.
W sumie masz lepszy level, ale ja gram na kompie.
No ale na kompie jest lepiej.
No, jak się nie ma... Jak się nie ma kompa, to nawet nie jest takiej obsługi.
Ajajajaj! Szkoda, że nie wziąłem mojej jeszcze...
Nie!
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 Widzicie, widzowie, zresetowałem!
Nie! Jakie głupki!
Nie! Jaki debil!
Dewelopery głupie!
Jezus!
Dobra, trudno. Niestety nie zobaczą. Niestety nie zobaczą nic nowi widzowie.
A jak widzowie, jakby coś, jestem chomik.pl.
Wbijajcie też na jego kanał. Subskrybujcie go. On wbija 1000 subów.
Kilkanaście subów i 300 subów. I co jest?
No.
Klient. Dobra, jeszcze raz dawaj. Ja dołączę, ja znowu łączę. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje, ale nie chcę wiedzieć. Daj żelka. Daj żula.
Widzowie, jak nam teraz nie wejdzie, kończymy odcinek.
Dobra,
Kończymy. Kończymy, widzowie.
Nie wstawiaj tego.
Nara.
Porażka.
Na razie, widzowie.
Nie wstawiaj tego. Zrób nowy.